Cześć, to evelsa. Dzisiaj pokażę Wam, do czego służą płyny maskujące i jak ich prawidłowo używać, więc jeżeli jesteście ciekawi, to oglądajcie dalej. Płyn maskujący to bardzo przydatne medium w technice akwareli. Na początku drogi potrafi on przysporzyć wielu problemów. Wiem, bo sama przez to przeszłam, zniszczyłam wiele arkuszy papieru, a także swoich obrazów. Dlatego chciałabym, abyście Wy nie musieli przez to przechodzić i podzielę się dzisiaj z Wami swoimi poradami i wskazówkami na bazie własnych doświadczeń. Ale zanim przejdę do konkretów, to zapraszam Was oczywiście na moje media społecznościowe, czyli na Instagrama, na mojego Facebooka, na mojego bloga w w w kropka evelsa kropka p l. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to koniecznie kliknij subskrybujkę, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka. Płyn maskujący to medium, które stosujemy w technice akwareli do zachowania bieli papieru i nie tylko. W szczególności jest on pomocny, gdy chcemy zachować światło w naszych obrazach, wtedy gdy używamy bardzo intensywnych, ciemnych kolorów. Możemy go także stosować do zachowania koloru, który już znajduje się na naszym papierze, przez właśnie zamalowanie tej warstwy i ochronienie jej przed kolejnymi warstwami koloru, jakie będziemy dodawać w dalszej części naszej pracy na obraz. Dlatego jeśli chcemy zabezpieczyć pewien obszar obrazu przed przypadkowym zamalowaniem lub po prostu chcemy swobodnie malować dużą plamą, nie myśląc o tym, że musimy omijać małe fragmenty, to wtedy ten płyn maskujący nam się przydaje, więc na przykład możemy zamalować wąsy kota, pajęczynę, okna w wieżowcach, czy jakieś kable, albo na przykład fragmenty chmur. Naprawdę ogranicza nas tylko wyobraźnia. Na rynku znajdziemy szeroki wachlarz płynów maskujących od różnych producentów i pomimo tego, że stosujemy je do tego samego celu, to niby nie powinny się między sobą różnić, to jednak mają one inne cechy. Pierwszą rzeczą, jaka rzuca się nam od razu w oczy, którą możemy zauważyć, to różne kolory płynów maskujących, bo są takie, które są w kolorze białym, szarym czy na przykład niebieskim. Płyny maskujące w białym kolorze mogą wysychać na kolor biały, kolor żółty czy też przeźroczysty i są one po wyschnięciu na papierze mniej widoczne niż te w kolorze szarym czy niebieskim. Dzięki czemu, gdy zamalujemy taki papier ciemnym kolorem, to wtedy są one bardziej widoczne niż szary czy niebieski. Z drugiej zaś strony, jeśli stosujecie je do odgraniczenia się od białego papieru, to wtedy ta granica nie jest tak od razu zauważalna i musicie się troszkę lepiej przyjrzeć, gdzie ten płyn maskujący się znajduje.
Jeśli używacie papieru takiego z niższej półki cenowej, czyli takiego, który nie jest najlepszej jakości, to biały płyn nie powinien pozostawić na nim śladów, w przeciwieństwie do szarego czy niebieskiego, jednak może też na nim powstać taka lekko żółtawa plama. Płyny maskujące w kolorze szarym lub niebieskim są po wyschnięciu na papierze bardzo widoczne, dzięki czemu nie musimy namierzać tego płynu maskującego na papierze. Z drugiej strony, jeżeli zamalujemy to ciemnym kolorem, niebieskim czy szarym, to wtedy po prostu ten płyn maskujący jest troszkę mniej widoczny, jednak bez problemu <laughs> namierzycie go na swoim obrazie. Jeśli używacie papieru, który jest niższej jakości, słabszej jakości, to wtedy niestety ten szary bądź niebieski kolor może pozostać na papierze, gdy ściągniecie ten płyn maskujący. W zależności od producenta płyny maskujące mogą różnić się gęstością, czyli po prostu jedne są bardziej lejące, inne bardziej skondensowane, co może mieć wpływ na to, jak ten płyn się nakłada na papier i w jakim tempie on wysycha. Kolejną cechą, jaką różnią się płyny maskujące, to tempo wysychania. Każdy z płynów maskujących, jaki posiadam, wysycha w ciut innym tempie, ale mówimy tutaj naprawdę o minimalnych różnicach, jednak w trakcie malowania jedna czy trzy sekundy naprawdę robi z płynem maskującym różnicę. Dlatego warto jest wypróbować płyny maskujące od różnych producentów i znaleźć ten, który Wam najbardziej odpowiada. Płyny maskujące, zwane inaczej fluidami maskującymi, możemy znaleźć w różnych formach, w różnych opakowaniach i myślę, że tą najbardziej rozpowszechnioną jest po prostu ta w szklanym słoiczku bądź w plastikowej buteleczce, ale także możemy je znaleźć w formie pisaków. Wśród płynów w formie słoiczka bądź buteleczek znajdziemy takie, które mają nie zakręcane wieczko, ale specjalną końcówkę do nakładania drobnych detali czy linii i jest ona podobna do na przykład igły czy szprycy takiej do nakładania kremu na tort czy ciasto. Tak jak wspominałam, płyn maskujący możemy również dostać w formie pisaka. Sama jeszcze idealnego pisaka dla siebie nie znalazłam. Na pewno plusem używania pisaka jest to, że nie macie tylu rzeczy do posprzątania jak po używaniu płynu maskującego ze słoiczka, ponieważ nie macie spodka do wyczyszczenia czy dodatkowych narzędzi. Musicie tylko zadbać o Wasz pisak. Na początku przygody z akwarelami nakładanie płynu maskującego może przysporzyć wielu problemów i zniechęcić go do dalszego używania, dlatego teraz mam dla Was bardzo szczegółowy Przepis na to, jak nakładać płyn maskujący.
Zanim użyjecie płynu maskującego, to powinien on być dobrze rozmieszany. Jeśli długo nie był używany, to mógł się rozwarstwić. Czasem wystarczy lekko wstrząsnąć buteleczką, aby płyny w środku się połączyły. Jednak nie trząście butelką jak barmańskim shakerem, ponieważ wytworzy się wtedy piana, która znacznie utrudni Wam nakładanie płynu. Pojawiają się wtedy w nim bąbelki, które będą pękać jak bańki podczas nakładania i wysychania płynu. Lepiej zmieszać płyny kolistym ruchem butelki lub patyczkiem. Jeśli jednak powstała już piana, to odłóżcie malowanie na później i poczekajcie, aż bąbelki się wygazują. Używając pisaka wstrząśnijcie nim tak jak zaleca producent na etykiecie. Jeśli wasz płyn maskujący pomimo mieszania nie chce się połączyć w jednolitą ciecz, w środku słoiczka jest jakby kulka, glut, a nawet mieszkaniec, to najprawdopodobniej wasz płyn nie nadaje się już do użytku. Przyczyn tego może być wiele, na przykład płyn mógł się zważyć od wysokiej temperatury, bo na przykład stał na słońcu, pozostawiliście źle dokręcone wieczko, zostawiliście otwarty słoiczek na dłuższy czas, na przykład malowania obrazu. Krok drugi. Przelejcie potrzebną część płynu maskującego ze słoiczka, na przykład na spodek, nakrętkę butelki, jajcarkę, wieczko od słoika. W ten sposób przedłużycie trwałość pozostałej części płynu w słoiczku. Nie powstanie w niej zaschnięty kożuch, który potem należałoby wyciągnąć. Krok trzeci. Do nakładania płynu maskującego lepiej nie używać pędzli dobrej jakości, ponieważ możecie je zniszczyć. Jeśli płyn maskujący zaschnie na pędzlu, to ciężko go będzie odratować. Polecam używać do tego celu starych pędzelków, tanich pędzelków, wykałaczek, patyczków, igieł, szpilek lub specjalnych pędzli z silikonową końcówką, które będą idealne do tego celu. Jeśli chcecie jednak wykorzystać pędzelek z włosiem, czy to syntetycznym lub naturalnym, możemy je zabezpieczyć przed niszczącym działaniem płynu maskującego. Przed zanurzeniem pędzla w płynie maskującym zwilżamy go po prostu wodą i obtaczamy go w mydle. Taka powłoka ochroni pędzel przed zasychającym płynem maskującym. Jeśli jednak będziecie używać dużo maskingu, to warto na bieżąco doczyścić pędzel z zasychającego płynu i ponownie obtoczyć go w mydle. Jednak nadal odradzam używać do tego celu drogich pędzli. Krok czwarty. Płyn nanosimy cienką warstwą na papier. Nie przesadzajcie z grubością powłoki, ponieważ potem może ona utrudnić rozprowadzenie farby na papierze. Jednak pilnujcie tego, aby nie było żadnych prześwitów w waszych plamach z płynu maskującego, aby tam nie dostała się farba. Odstające zgrubienia maskingu będą tworzyły granice i zbierały nadmiar wody. Naniesione plamy mogą wtedy wysychać nierównomiernie, dlatego uważajcie na to, jeżeli znajdzie się tam nadmiar wody, to warto ją lekko odsączyć czystym pędzlem. Krok piąty. Jeśli nakładacie dużo maskingu w kilku miejscach, to w trakcie nakładania warto jest ściągać nadmiar płynu, czy to zaschniętego, czy świeżego z waszego narzędzia, którym nakładacie ten masking.
Dzięki czemu zachowacie szpic i będzie Wam łatwiej nakładać masking na drobne detale Waszych prac. Farbę nanosimy dopiero wtedy, gdy masking wysechł. W innym wypadku rozprowadzimy go na obszary, gdzie nie miał się znaleźć. Jeśli nie jesteście pewni, czy płyn maskujący już wysechł, to delikatnie go dotknijcie. Jeżeli nie został na Waszym palcu, narzędziu, to jest po prostu gotowy do nakładania akwareli.
Kolejnym ważnym punktem podczas używania płynu maskującego jest jego odpowiednie ściąganie z papieru, dlatego teraz też chciałabym Wam przedstawić swoje wskazówki, jak to zrobić prawidłowo, aby nie porwać papieru.
Krok pierwszy. Płyn maskujący najlepiej jest ściągnąć jak najszybciej po skończeniu pracy. Im dłużej pozostawiony płyn na papierze, tym większe szanse na to, że pozostawi ślad na papierze lub na przykład podrze papier podczas ściągania. Zdarzyło mi się też, że pomimo braków śladów po maskingu oraz normalnym ściągnięciu płynu, papier inaczej przyjmował farbę niż w miejscach bez maskingu. Dlatego nie pozostawiam płynu maskującego na dłużej niż dzień. Krok drugi. Płyn maskujący możemy ściągnąć z pomocą naszych palców poprzez delikatne pocieranie opuszkami. Jeśli warstwa była jednolita i dość duża, to można też złapać za jeden koniec i pociągnąć powłokę jak plaster. Tylko uważajcie, róbcie to powoli, ponieważ możecie podrzeć papier. Powłokę płynu maskującego można też zetrzeć z pomocą twardej gumki. Niektórzy używają też do tego celu pędzelków z silikonową końcówką, czy na przykład linijki. Ja jednak unikam tego typu narzędzi po to, aby nie zostawić wgłębień w papierze, które będą widoczne po zamalowaniu farbą.
Niestety czasami, pomimo tego, że naprawdę postaraliśmy się podczas nakładania płynu maskującego na papier oraz podczas ściągania jego z powierzchni papieru, to i tak nasz papier się porwał, odbarwił i ma tutaj niestety na to wpływ jakość naszego papieru.
Wśród papierów z celulozy jak dotąd spotkałam tylko jeden papier, który dobrze znosi płyn maskujący. Wśród papierów z stu procent bawełny również są takie, które nie do końca współpracują z maskingiem. W zależności od producenta płynu maskującego oraz papieru, kombinacje mogą dobrze współgrać, ale może również się to kończyć podartym papierem. Przetestujcie zawsze swój płyn maskujący z papierem, na którym chcecie pracować, przed naniesieniem maskingu.
Jeśli już udało Wam się ściągnąć z sukcesem płyn maskujący z powierzchni papieru, to nie musicie się ograniczać tylko do tego efektu, który właśnie powstał, ale możecie rozetrzeć granice.
W zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać, miejsce po płynie maskującym możemy pozostawić takie, jakie jest, możemy po nim malować, a także dla złagodzenia efektu ostrych krawędzi, jakie pozostały po ściągnięciu płynu, możemy je rozetrzeć z pomocą wilgotnego, czystego pędzla. Uważajcie na to, aby na pędzlu nie znalazło się zbyt dużo wody, gdyż możecie wtedy naruszyć to, co już wcześniej namalowaliście.
Jeśli nie posiadacie płynu maskującego, to nic straconego, ponieważ są sposoby na to, aby go w pewnym stopniu zastąpić.
Jeśli nie posiadacie płynu maskującego lub chcecie zamaskować bardzo duży obszar na Waszym obrazie, to możecie użyć taśmy maskującej, tej, której używacie do przytwierdzania papieru do podłoża. Taśmę należy dociąć do kształtu, który chcemy zamaskować. Niektórzy artyści przyklejają taśmę na dany obszar pracy, a następnie docinają taśmę za pomocą skalpela, nożyka bezpośrednio na obrazie. Sama nie odważyłam się na takie rozwiązanie, ponieważ obawiam się, że mogłabym pociąć również papier. Wspomnę jeszcze, że do maskingu możemy także użyć gumy arabskiej. Sama nie stosuję tej metody, ponieważ guma arabska jest widoczna na obrazie nawet po jego skończeniu. W związku z tym nie będę tutaj omawiać tego procesu.
Moją ostatnią wskazówką dla Was jest coś, czego nauczyłam się dopiero po wielu latach, czyli chciałabym Was uczulić na to, że papier, który był pokryty płynem maskującym, pomimo tego, że był to dobry płyn maskujący, a także wysoka jakość papieru, niestety może pod wpływem światła zżółknąć. I tutaj to zależy od kombinacji płynu maskującego oraz papieru, więc miejcie to na uwadze, bo będzie to widoczne wtedy, kiedy na przykład odgraniczaliście biel papieru, czyli to całe białe tło papieru od danego obiektu jakąś linią płynu maskującego, to potem niestety może tam być taka właśnie żółta poświata. Jeżeli są to plamy, które są wśród innych plam koloru, to raczej nie jest to widoczne, a już w szczególności jeżeli ten płyn maskujący był stosowany na jakiś kolor, który już był na powierzchni papieru, lecz warto o tym wiedzieć i mieć to w pamięci, żeby po prostu z tym płynem maskującym nie przesadzać. Mam nadzieję, że dzięki temu filmikowi używanie płynu maskującego będzie dla Was znacznie łatwiejsze niż dla mnie, gdy ja uczyłam się jego prawidłowego stosowania. Niestety zniszczyłam wiele arkuszy papieru, bloków czy swoich już gotowych obrazów, bo dopiero na koniec ściągałam ten płyn maskujący, więc mam nadzieję, że Was uchronię przed <laughs> wielką frustracją, załamaniem i smutkiem, które ja sama przeżywałam. Zachęcam Was do poćwiczenia z płynem maskującym w Waszych szkicownikach, na resztkach papieru, na nieudanych pracach czy na ich odwrocie, po to, żeby potem łatwiej Wam było go stosować na Waszych właściwych obrazach. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, a w komentarzu napiszcie mi, jakiego płynu maskującego Wy używacie, jaki się u Was sprawdza albo jaki się nie sprawdził. A także czekam na komentarze z polecajkami na temat pisaków z płynami maskującymi. Może znajdę taki, który w końcu będzie mi odpowiadał. Zachęcam Was do oglądania innych filmików na moim kanale. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to koniecznie kliknijcie subskrybujkę, żeby nie opuścić żadnego nowego odcinka. Ja się dzisiaj już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego malowania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!